Siema, z tej strony Laymon, a to jest Nox Timore, jakiś tam horror indie, który znalazłem na GameJolcie. Ogólnie polecam GameJolta, tam można znaleźć różne fajne darmowe gry i horrory, więc gramy. Więc jesteśmy w jakimś pokoju z nożami, to nie wróży niczego dobrego. Coś ktoś chyba sąsiad pali plastikiem, bo się tak dymi, więc o, Unity coś ładowało, coś zaraz się wydarzy. Czy to jest na... Czemu to się zamknęło? Czy to jest naprawdę dźwięk standardowy z Unity otwierania drzwi? Dobra, wbijam do środka. Idę se dalej. Pokój. Jestem w jakiejś pętli, czy co? Bo tak opis gry był, bardzo się rozpisał ktoś nad opisem tej gry. To był horror w ciemnych tunelach. Kropka. Dobra. Dobra, to jest te kukły, które będą próbowały mnie przestraszyć w tej grze. No więc lecimy dalej. Lecimy cały czas tymi samymi korytarzami. Czyli... A ty się przemieszczasz, dobra. Co się dzieje? Ja jestem w jakimś śnie, czy co? Siema. Idziemy dalej. Czy ja czegoś nie striggerowałem? Bo tak, bo chyba powinno się coś zdarzyć, bo tak... Ale masz pony. Dobra. Wracam. A tu są... Co to jest? I'm glad to see you here. Okej. Przeszedłeś koło mnie. Jesteś... I'm glad to see you... O, rozumiem, ale nie umiem przetłumaczyć. Jestem szczęśliwy, że mogę cię tu zobaczyć. Dobrze, idę od ciebie, bo wyglądasz nie za przyjaźnie. Chyba za bardzo idę na jo. Zmienił się pokój, zaraz coś się stanie. Ale sąsiad kopci tym plastikiem. A nie, że jak to z rury idzie. O, to sąsiad chce mnie zagazować chyba.
Drzwi. Tam też coś jest. Znowu. O, znowu. Dobra. O, ściana się usunęła. Dobrze. Ta latarka jest jakoś dziwnie zrobiona. A nieważne. No, chłopaki, puśćcie mnie, ja se stąd pójdę. Wszystko będzie dobrze. Możesz uciec. Was coś się mniej zrobiło. Dobra, trochę mniej was tu się zrobiło. No, musiałem chwilę przyciąć, więc... Tak, jesteście dosyć creepy i się za mną obracacie. To nie jest za bardzo przyjazny widok. Ja se przejdę. Jezu, te drzwi się za mną zamykają, to nie wygląda, to nie jest przyjazne. Przyjazna oznaka. Ale... Odwrócę się i coś się stanie. Nie? Skręcam. Nie, ja się nie bawię, ja się nie odwracam. Okej. To wszystko dzisiaj jest przeciwko mnie. Nic nie chcę, że nie pozwala mi nagrywać. Dobra, lecimy dalej. Du, du, du. Powinna być tutaj muzyczka z windy i nagle jakiś jumpscare. O, kolejna notatka. Bo... Co to jest? A podejdę w sumie. No, było to niepokojące, ale jumpscare nie był za dobry. I tak tu wrócisz? Okej, coś się stanie. No, wyglądało to trochę jak 1.7.3, ale tak przejechany. Nie wiem, jak to powiedzieć. Chciałem coś błyskotliwego rzucić, ale mi nie wyszło.
Nie można tu sprintować. Ja wiem, że to ma być potężna mega gra, ale... No hej. You have... No, nie masz wyboru. Żadnego innego wyboru. Trudny wybór. Idę drzwiami. What? Dobra. Mogę tu wejść? Nie, zamknięte. Zamknięte. O, tu mogę wejść. A se wejdę. Biblioteka? Nie, ja się tu zgubię na 100%. No, chyba tak mam iść. Mam nadzieję, że mam iść w ten sposób. A jak nie, to będę zły. Czy się nieklimatyczny... O, dobra, tam jest list, muszę tędy iść. Nieklimatyczne dźwięki w tle. To... Klucz do kibla? Nie możesz ode mnie odejść. I co ja mam zrobić? Teraz mam wrócić, rozumiem. Tak z mojego rozumowania wynika. Dobra, chciałem już coś śmiesznego powiedzieć, ale nie spodziewałem się takiego obrotu akcji, że książka postanowi mi zrobić ziazi. Idę tędy. Zasada iścia w lewo. A tu nie ma kolei. Dobra, tu nie ma przejścia, to nie idę. Czyli tu chyba nie ma nic do robienia. A mogę teraz wejść wszędzie. Jestem częścią... Chcę to podnieść. Jestem częścią ciebie. W lewo. Zasada chodzenia w lewo. O, jestem w kiblu. Świetnie. Zawsze chciałem być w kiblu. Mogę otworzyć... A, wszystkie mogę otworzyć. Niebezpiecznie blisko muszę do nich podejść. Kibel z krwią, czy jest... Nie, chyba z gównem. <laughs> Nie wiem, nie wiem. Dobra. Czy ja mam znaleźć tu coś, czy mam... Wyskoczy na mnie gówno, <laughs> czy co?
No i co? Co mi to da? Chwila, bo ten klucz to... Chwila, jeszcze raz tu przejdę się. Bo ten klucz chyba dał mi tu wejście, bo wcześniej te drzwi były zamknięte. Okej, rozumiem. Interesujące. A tu jeszcze mogę przejść. Tu są jeszcze jedne. Tu pewnie zaraz. A nie otworzyły się te drzwi, coś się spodziewałem. Klucz. I striggerowałem jakiś jumpscare na 100%. To nie może być tak po prostu. To te gry nie robią tego w ten sposób. Wyjdę. O, muszę wejść tu, bo tu pilnują dwa bodyguardy. Pyk. Co to? Latarka. Dymu się przestraszyłem, nie mogę. Mogę tą latarkę podnieść? To mój świat. Nie mogę podnieść notatki, co jest minimalnie niekomfortowe. Czy ja mam wejść w ciemność? O, mogę. Pick up note. I... Mogę się wrócić? Bo ja tam nie chcę iść. Nie, nie chcę. I mam się wrócić. Nie. Mam iść dalej. Chwila, bo się trochę zgubiłem. Nie, chyba muszę wejść w ciemność. Muszę się przemóc. Jasne, bo tu nie ma przejścia. Tutaj teoretycznie świeci w tą stronę. What? Okej. Okay. A, pick up flashlight, dopiero teraz. What? A, okej. Rozumiem. W którym żyjesz? Oj, teraz widzę rzeczy. Znowu. Dobra, to było minimalnie przerażające. Jakaś muzyka. Nie wiem, czy to wróży coś dobrego, ale chyba nie. Czy się podrapać? Muszę się podrapać.
What? Co tu się dzieje? What's going on? Zasada lewej strony? Nie, muszę iść w prawo. Oh shit. Czy ja muszę... Nie, to jest jakiś pokój. Latar i krzesło. Kolejny pokój z tym. Z kolejną lampą. Interesujące. Ale co mi to daje? Coś jest? A to jest ten sam pokój. O. Kolejny. I każdej nocy. Zasada lewej strony. Dobra, więc znowu coś mi przerwało. Lecimy dalej. Totalnie zapomniałem, co tu się dzieje. A ja se pójdę prosto. Nie zabronisz mi. Du, du, du. Du, du, du. Drzwi. Pyk, otwieramy. Co tu się dzieje? Nie wiem, ja se przejdę, panowie, między wami. Co tu się dzieje? Boję się na któregoś wejść. Otwórzmy sobie drzwi. W lewo nie mogę pójść, więc idziemy w prawo. Głos mi się załamuje. O, coś tam miga. Chyba coś źle zrobił tą latarkę. Za długi jest ten korytarz. To nie powinno tak migać, sądzę. A to jest tylko ten, się odbija światło? Jesteś w tym uwięziony? Zapomniałem już całego loru. Więc będę potężnie ogarniał wszystko. O nie. O nie, dżentelmeni, panowie. Ja proszę o spokój. Ja se przejdę tako, żeby się za bardzo nie zdenerwowali. Chyba nie zdenerwujecie się na mnie, prawda?
Tak, muszę tu stać i se przejdę. Mam nadzieję, że tu chyba nikogo nie ma. Tu. Dobra. Ja się spociłem. Ej, fajne rozwiązanie. Cała historia się złącza w jedną kartkę. Czyli nie przeczytałem. Czyli to jest choroba, która powoduje ciągłe, powtarzające się koszmary. Osoba, która ich doświadcza, znaczy doświadcza tej choroby, może mieć problem z wykonywaniem codziennych czynności. Choroba i brak snu powodowany strasznymi snami może spowodować, że człowiek może swoje codzienne obowiązki wykonywać mniej odpowiednio oraz szybko. Dobra, więc... A, gra mi się wyłączyła, dobra. Więc to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Gra fajna. Myślę, że dam jej lajka. Możecie sobie zagrać w nią sami, dam wam do niej link w opisie. Trzymajcie się, cześć!